Witam Was 15 kwietnia 2023 roku. Jestem w Łasinie. Jest godzina 6:50, a więc bardzo wczesna pora. Zrobię tutaj dwa placyki i zobaczę, co dalej. Niebo nade mną się chmurzy, a pode mną też nie mniej atrakcyjnie. Zobaczcie. Zaledwie 31 groszy i taki mały pierdzioneczek. Także całkiem kiepsko. Ani jednej monety z tego sezonu. Drugi obiekt jest o wiele większy, a więc liczę na o wiele większy utarg. Na razie zrobiłem ławeczki i zaledwie 12 groszy wpada i zaczynamy placyk. No jak do tej pory mam złoty 28 i jest pierwsze autko dzisiaj. Taka niebieska strzała. No idzie naprawdę kiepsko, mam złoty 37 do tej pory, ale mam tu sygnał. Bardzo ładny sygnał. No i fajny, zobaczcie. Złotóweczka i 50 groszy, czyli 2,87 jak do tej pory. No widzicie, miałem jechać do Kwidzyna, ale wybrałem Łasin, całkiem niepotrzebnie. Ale jest dobra wiadomość, bo dowiaduję się, że ktoś na ciebie czeka. Bardzo to miłe, gdy ktoś na nas czeka. No i kończąc ten plac, chcę wam pokazać, że są też śmieci, żebyście nie myśleli, że ich nie podnoszę. Jest ich o wiele więcej. A ja zmykam dalej. No i dobra, zobaczcie, ja skończyłem, zaczęło padać, a więc sobie siedzę i oglądam brodatego zbira.
Ale ty, ja nie wiedziałem tak wcześnie, z pół do ósmej. Bo jestem po twoim czasie w wodzie, normalnie na 9:00 był, nie? Tak. Wiatr wieje, tu nic nie ma.
Także z tego co słyszę, to chłopakom lepiej idzie niż mi.
No, ale było. Cześć Harnaś.
Mimo pogody.
Siemaneczko Seba.
Mają zdrowie, co?
Jest ciepło. Jak jest zimno i nie wieje, to jest ciepło.
<laughs> Dobrze gadasz, Zbiru.
Cześć Robert, cześć Paweł, Magu, Iwa Iwa.
Zbychu teraz prowadzi live'a, jak widzicie.
Jacek jest, Siemka, Kantytel, Robert Suchodolski. Cześć Tomciu Kropek. Dobry Kamil.
No dobra, a my uciekamy dalej. Zobaczcie, przejeżdżałem koło śmietnika i co widzę? Wow. W środku miasta. Niesamowity widok, co? Tu jest wszystko. Masakra. Mini wysypisko obok wysypiska.
Jeszcze takiego czegoś nie widziałem, jak żyję. Poważnie. Patrzcie, ile tego tu jest. Ja pierdzielę. Ale spójrzcie na to. Są nawet weki. Wow. <laughs> Real grass. Patrzcie, jest telefon. Zadzwońmy do przyjaciela. Halo, proszę tu przyjechać. Milicja. Zobaczcie, jest jakiś klosik od lampy. Zobaczcie na to piękne cudo. I macie już towar na pchlitarkę. Taka kamionkowa. Szok. Zerkajcie na to. Piękny, nowy woblerek. Nigdy nie użyty. No, nieźle. Ugly duckling.
To chciałem powiedzieć, tam ja widziałem,
No. To ja chodzę. To ja chodziłem.
słuchaj, działa na mosiądz,
Na wszystko. Każdy ten. Złoto, srebro, każdy.
bo o co mi chodzi?
No.
Ja na działce, na murku klucz miałem tak wygięty.
Tak.
Taki zwykły, ale żółty, nie patentowy.
No, no, no. No, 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 no.
I pik, i do sąsiada mi poleciał w trawę. I kurwa, nie mogę go znaleźć, ten kawałek.
Ja.
Bo bym go zespawowił, tego dorobił.
Rozumiem. Jo, jo, jo. A daleko to jest stąd? Dobra, nie ma problemu.
Tak blisko tutaj.
Dobra, pomogę, nie ma problemu. Nawet mogę wam coś zaśpiewać z tej okazji. Patrzcie, GLK 2004.
Wężyk jeszcze jest dobry.
No, bardzo fajnie. Dzięki serdeczne.
Ty jesteś samochodem czy czym?
Jo, jestem samochodem, możemy podjechać. Akurat mówię, kurczę, biegałem po tych placach zabaw z wykrywaczem, się pogoda zesrała i...
Ja. No zobacz, prostowałem i bzdynk.
No.
Przychodzą ci, co za piwo.
No, no.
Nie płacą mandatów i odrabiają tam, nie?
No. <laughs> No, no, odróbki takie.
Ja. I poszedł na zakład i dostał kosiarkę, nie?
Ja.
No, bo do trawy koszenia.
Tak, tak.
Mówi, umie pan kosić? No.
<laughs>
To pan będzie kosił. No dobra. Panie kierowniku, a ile ona jest warta?
Już kurczę, już pieniądz zobaczył.
Już kombinował.
Dobre, dobre. Czy mu się opłaca?
Ja.
Skalkulował sobie. Masakra.
Czekaj, wezmę drabinę.
Ale fajna akcja. Opa. O kurczę, żebym się wpierdzielił prosto <laughs> na grządkę.
A. Dobra.
Nie pomyślałem.
Jeszcze cało zagrałem.
Dobra, później to tym przejadę, tym sitkiem.
To tak gdzieś tu.
Aha. Dobra. Będziemy działać.
Tak gdzieś będzie tutaj. Tam jeszcze od tego krzaka.
Mhm. A, może jeszcze ten klucz na chwilę? Ja zobaczę, jaki on daje sygnał, to będzie jeszcze łatwiej i szybciej.
Dobra.
No. Dobra, 44 sygnał. Jeszcze raz, jeszcze raz, na spokojnie. Gdzie pan stał, w którym miejscu wtedy?
Ja tam byłem przy tym płocie i to mi tak odskoczyło, ale tu nie.
No.
Widziałem, jak tu tak leciało. Tak na prostego kranu.
Mhm.
Ten pasek. Tam już nie, tylko tu.
No to ciekawe, ciekawe, kurczę, ale to tam za płotem aż pan stał, tak?
Ja prostowałem i...
A to ciekawe, czy nie będzie tu gdzieś leżeć, bo to tak...
Nie, tu nie, bo widziałem, jak to leciało na trawę.
Aha.
Nie, tam nie.
Ja wiem, ale ja dla świętego spokoju zawsze wolę sprawdzić szerszy, bo naprawdę różnie to bywa.
A. Ja.
A ja później spać po nocach nie mogę, jak wiem, że na przykład czegoś nie znajdę i wiem, że było. Jakby leżał, to byśmy znaleźli. Tam, także mówię, może tam gdzieś prędzej spadł. Bardzo to ciekawe wszystko. Mówię, żebym tam biegał od roku czy pół roku, ale biegam już 20 lat z wykrywaczem.
No, no.
Jakby był, to bym go znalazł. Tyle panu powiem, bo nie takie rzeczy się znajduje i naprawdę on działa na najmniejszy drobiazg, na takie maleńkie nawet.
No. No.
Nawet zatyczkę do kolczyka damskiego znajdzie. Bo czasami, wie pan, jak pan chodził, na przykład go szukał, to mógł pan go wbić nogą, nie?
No, ale tutaj on
A jeździł kosiarką, cholera, no to pan mi teraz mówi.
mógł wciągnąć?
Mógł wciągnąć, jak kosiarką jeździł, no to teraz jak się dowiaduje, no to dupa, nie? Poważnie. Mógł się zaplątać albo mało tego, nie no teraz jak pan powiedział, że kosiarką, to on może być wszędzie. Pan zauważy, jak jest kosiarka, ona pracuje.
Ja.
Kamień pierdyknął, jak tylko nóż trafi na jakąś to, ja głośno mówię, bo w słuchawkach jestem.
No. Ja. Aha.
<laughs> Jak tylko nóż trafi na jakąkolwiek przeszkodę, on ją odrzuca, tak jak kamienie przecież latają po samochodach.
Ja. No, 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 no.
Jestem pewien, że on tą kosiarką go gdzieś, on może być tam, może być wszędzie.
No wszędzie, ja, tak?
Nie no, teraz jak pan powiedział, to trzeba, kurczę, mówić takie rzeczy poważnie, bo on może być teraz wszędzie.
No.
Dlatego ja mówię, ja odzyskałem dziesiątki ludziom dupereli, a taki klucz to jest pikuś.
No ja.
To nie, to jak on kosiarką jeździł, to nie ma znaczenia, co pan powie, on może być, muszę przeszukać całość.
Mógł wciągnąć. Wszędzie.
Są rzeczy, które się filozofom nie śniły.
No.
Proszę mi uwierzyć, że mi tak samo zależy na znalezieniu tego klucza jak panu.
Nic się nie stało.
Przepraszam, że nie potrafiłem pomóc, ale mówię, ta kosiarka, jestem więcej niż pewien, że on tą kosiarką musiał to gdzieś odrzucić.
No.
Tutaj to miejsce zbrodni, dobra, ale nie będzie miejsc, tych śladów.
No.
O, proszę, jak ładnie.
O.
Ha.
Ja może odbiorę, co?
No tak jak najbardziej.
Ja.
To tak to. Hopa! O kurczę, ten murek to zaraz się <laughs> przewróci.
Ja.
Dobra. No trudno.
Ja.
Nic nie poradzę.
Te rury możesz zabrać.
O kurczę, to fajnie, dzięki. To mi bardzo miłe. No i taka to sytuacja, nie wiem czy słyszeliście. Pan zgubił klucze, odłamały mu się, mieliśmy je znaleźć, ale się nie udało, gdyż pan zapomniał powiedzieć na samym początku akcji, że było tam koszone kosiarką i później jakimś wertykulatorem poprawiane czy coś tam. A więc nie miałem prawa tego znaleźć, bo ten klucz może być wszędzie. No ale cóż, podjąłem się tej akcji, nie udało się, tak bywa. No i dobra, wczoraj byłem w Łasinie, dzisiaj jestem w Kwidzynie i zobaczymy, czy będzie lepiej niż wczoraj w Łasinie, bo wpadło zaledwie 3,70, 3,80, a więc lecimy. Zrobiłem jakąś 1/4 placu i mam 2,71. Dorzucam 45 groszy z tego obiektu. Lecę na kolejny, ale nie wiem jak to długo potrwa, bo widzicie, padał deszcz.
A więc jeżeli nie będzie lało, to będzie ciąg dalszy. Ja dochodzę do drugiego obiektu, lekko kropi deszcz, mi to w ogóle nie przeszkadza. A więc co, 3,16 plus 3,80 około z Łasina, a więc powiedzmy, że mamy około 7 zł. Szedłem właśnie na piasek, ale z daleka ktoś się do mnie uśmiecha. Zobaczcie, jakie oksy. No i dokładamy 51 groszy. No i jak do tej pory dwa place w Łasinie i dwa place w Kwidzynie oddają jakieś 8,30, czyli średnio po 2 zł z placu. Całkiem kiepsko, ale nic tam, lecimy dalej. No i dobra, odwiedzimy teraz trzeci obiekt w Kwidzynie, a piąty w tym odcinku. Tutaj jak kiedyś byłem, to naprawdę było na bogato, jak pierwszy raz wpadłem. Zobaczymy, czy uda się coś dorzucić do tych 8 zł. Z tego placu dokładam na razie 38 groszy i taki fajny kolczyk, zobaczcie, z oczkiem. Uważę tak sobie, ale zobaczcie, ktoś tu leży. Co to za gość? Jakiś taki dziecięcy Spider-Man. Nie wiem, dlaczego tak wielu z was twierdzi, że to dzieci gubią te monety. Ja uważam inaczej. Monety gubią ci sami ludzie, którzy gubią takie właśnie artefakty po wódeczce, piwie i innych napojach wyskokowych. Nie sądzicie, że to ma większy sens? Bo coraz więcej słyszę tutaj, że o, dzieciaki gubią tyle forsy. Nie, nie gubią ich dzieciaki. Przeszedłem większość tego placu, pęka dyszka, a nawet i 11 zł. Dokładam kolejne groszaki, resztki terenówki. Patrzcie, jakiego iPhone'a znalazłem. Wyślijmy SMS-a. Dobra, jesteśmy teraz na placu, na którym pewna pani mi kiedyś powiedziała, że tu nic nie ma. A więc co, mamy na razie 11 zł i sprawdzimy, ile tutaj nie ma tego niczego. Ta pani miała rację, przeszedłem 1/3 tego placu i zobaczcie. Pełno niczego. Full of nothing. Patrzcie, takie znajdki na placu zabaw. Ja pierdzielę. Tulipan. I weź tutaj wpuść dzieciaka. No jak na miejsce, gdzie miałem nic nie znaleźć, to idzie całkiem fajnie. Kolejne 3 zł dorzucam i pęka w ten sposób jakieś 16 ziko. A idzie mi tak dobrze, bo zakopuję po sobie dołki i zabieram śmieci. Zerknijcie, jakieś dzieciątko zgubiło czapeczkę, która dawała sygnał. Nabita jest takimi ćwiekami. Powiesimy ją tutaj, może się upomni. Pada jeszcze jedna złotówka w drobniakach, ale mam nadal sygnały. Co to będzie? Sygnał 25 jak na złotówkę. No jest to złotówka, zobaczcie, jak długo tu leżała. Obok jeszcze jeden sygnał, 23.
Patrzcie. 50 groszy, świeżutkie. Głęboki sygnał 25 na kolejną złotówkę. I przytulamy kolejną złotówkę, tak jak mówiłem. A więc mamy 18,50 co najmniej. Placyk ten skończyłem, Legenda wyłączyłem i nastukałem jeszcze tyle forsy. A więc dwie dyszki pękły. To jest nic, jak mawia Boguś. Skoro idzie tak fajnie, to zróbmy jeszcze jeden obiekt. Tu chyba nigdy nie byłem. A więc jestem. Ledwo wlazłem, już jest złotówka z groszami, jakiś żołnierzyk i autko. Taki kemping. Dario, nie pokazuj, gdzie jeździsz, bo inni też tam przyjdą. No wiesz, jeśli inni będą tak jak ja zakopywać dołki i zbierać śmieci, to zapraszam. Ja już się pogubiłem w liczeniu. Kolejna złotówka z groszami. Później zrobimy podsumowanie. No takiej znajdki się nie spodziewałem na placu zabaw i nie mówię wcale o tym diabągu. Zobaczcie. Orzełek. Druga RP, tak jakby na takim zwieńczeniu drewnianym. Ostatnia garść z tego placu, mi się już nie chce bawić. Zgłodniałem, idę zrobić szybkie podsumowanie. Spędziłem jakieś 4 godziny na tej zabawie. Mnóstwo śmieci, jakieś fanciory, widzicie. Takie rzeczy. 124 monety, a kwotowo wychodzi to jakoś 26 zł, a więc całkiem sympatycznie. Ja tymczasem się z wami żegnam i do następnego. Cześć!